Niuchamy. Dawaj. Tu, tu, tu. Niuchaj. Niuchaj ładnie. Niuchamy. Aleksiu, tu niuchamy pudełeczka. Niuchaj. Dobrze, niuchaj. Halo. Jest okej. Niuchamy ładnie. Chodź. Dawaj jeszcze raz. Gdzie jest zapaszek? Niuchamy. Aleks, okej, proszę. Niuchamy. Niuchamy. Hej, hej, niuchaj dalej. Kolega, niuchamy pudełka. Nie, dobra, niuch, ej, Aleksiu, niuchaj. Okej, niuchamy. Pokaż, gdzie masz zapaszek. Gdzie masz niucha? Pokaż, gdzie masz niucha. Chodź jeszcze raz. Okej jest, chodź, niuchaj ładnie. Halo, hej, niuchamy, w porządku. Mm. Ej, tu, niuchaj. Dobrze, niuchaj ładnie. Aleks, gdzie jest niuch? Chodź. Jest okej. Niuchaj ładnie. Niuchaj. Pokaż niucha. Gdzie masz? Tam jest? Pokaż. Pokaż. Pokażesz? Alarm?
Nie.
<laughs> Chodź.
Pamiętaj, że